Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Dlaczego nasz świat jest niszczony tak dokładnie przez projektowanie? Autor Kim kropka com. Ta prezentacja podaje proste wyjaśnienie o tym, dlaczego nasz świat jest niszczony zgodnie z projektem. Jestem po prostu byłym hakerem ze zdolnościami analitycznymi, który rozumie, co dzieje się na świecie. Na koniec tej prezentacji przytoczę plan dominacji nad światem. Prawdę rozpoznacie natychmiast, bo tak właśnie dzieje się obecnie na całym świecie. Obecna rzeczywistość sugeruje, że plan ten jest realny w całej rozciągłości i konsekwentnie realizowany. Kiedy zbadasz sprawę na własną rękę, zdasz sobie całkowicie sprawę, że pochodzenie tego planu zostało zdyskredytowane i że rzekomi twórcy nie mają z tym nic wspólnego. Ale kim była osoba, która dostarczyła kluczowy dowód jego obalenia? Był to Allen Dulles, człowiek, który później został dyrektorem C I A zarządów Kennedy'ego i szefem komisji Warrena, która badała zabójstwo Kennedy'ego. Dlaczego ktoś miałby wierzyć człowiekowi o tak wątpliwym charakterze? Dlaczego koszerni są masowo nadreprezentowani w mediach, polityce, bankowości i sprawach światowych? Jak tak mała społeczność zdominowała wszystkie ośrodki władzy i informacji na świecie? Dlaczego państwo koszernych może ignorować rezolucję O N Z i prawo międzynarodowe i popełniać ludobójstwo w Gazie przy wiwatach w Kongresie U S A? Dlaczego to państwo zachowuje się tak, jakby było ponad prawem, pozornie bez obawy przed konsekwencjami? Posłuchaj niektórych z rzekomych koszernych planów dominacji nad światem i porównaj je z otaczającą rzeczywistością. Czy to wszystko jest zwykłym zbiegiem okoliczności? Nie, na pewno nie. Nasza moc będzie bardziej niezwyciężona niż jakakolwiek inna, ponieważ pozostanie niewidzialna do czasu, gdy nabierze takiej siły, że żaden spryt nie będzie w stanie jej podważyć. Będziemy całkowicie kontrolować media, aby żadne ogłoszenie nie dotarło do opinii publicznej bez naszej kontroli. W ten sposób odniesiemy pewny triumf nad naszymi przeciwnikami, gdyż bez mediów są oni bezbronni. Będziemy odwracać uwagę bezmózgowców próżnymi koncepcjami, fantastycznymi teoriami, zgniłymi zabawami, grami i brudnymi namiętnościami, aby tak się działo, mogą jedynie wykorzystać intelekt, jeżeli jeszcze im pozostał.
Nigdy nie będą podejrzewać, że byli przez nas manipulowani. Ustanowimy ogromne monopole, tak że wszystko zostanie zrujnowane, gdy nadejdzie katastrofa polityczna. Musimy pozbawić ich ziemi za wszelką cenę, musimy obniżyć płace i podnieść ceny wszystkich niezbędnych artykułów. Stworzymy kryzys gospodarczy, który sparaliżuje wszystkie transakcje na wszystkich rynkach światowych i w każdej branży. Jednocześnie wypuścimy na ulicę całe rzesze robotników na całym świecie, którzy będą zmanipulowani i będą spieszyć się, aby plądrować majątek i rozkoszować się przelewaniem krwi. W naszych rządach oprócz nas i naszych zaufanych ludzi powinna być tylko masa niewolników, kilku miliarderów całkowicie oddanych dla nas, policji i żołnierzy. Aby tego dokonać, musimy wywołać chaos i wrogość oraz zastosować wszelkie możliwe oszustwa i manipulacje, zdrady i kłamstwa. Naszą największą bronią są media. Ustanowimy króla na całej ziemi, który zniszczy wszelkie przyczyny niezgody, takie jak granice, narodowości, religia, długi państwowe i tak dalej, a osiągniemy spokój i ciszę, której nie da się osiągnąć w żaden inny sposób. Aby osiągnąć nasze cele, musimy wywołać chaos we wszystkich krajach, całkowicie wyczerpać całą ludzkość nienawiścią, konfliktami, zazdrością, torturami, głodem i chorobami, tak aby ludzie byli zmuszeni szukać schronienia w naszej całkowitej suwerenności. Nasz list, zniszczenie wszystkiego i przywilejów, na gruzach których wznosimy naszą absolutną autokrację, był, jest i będzie nauczycielem dla wszystkich. Protokoły mędrców Syjonu zapożyczyły pomysły od różnych autorów, ale to samo można powiedzieć o najważniejszych pismach w historii. Nazywano je fabrykacją i były jednym z pierwszych zastosowań terminu teoria spiskowa. Słyszę często, że prawda nas wyzwoli, komentarz w tej sprawie pozostawiam Państwu. Z wyrazami szacunku. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.